Witajcie serdecznie. Jestem Baksik. Tak jak wiecie, bo oglądacie moje materiały oczywiście na kanale baksikgame. Zaczynamy nową całkiem serię, tak jak tu widzicie. Bynajmniej będzie to seria, że wcielam się w postać tutaj rolnika o imieniu Bartek. Tak ma na imię nasz bohater. Będą to jego losy, perypetie oczywiście na tej serii. No całkiem troszkę inny gameplay niż dotychczasowe. Poziom trudności ustawiłem tutaj dla nas wspólnie oglądających was, a dla mnie grającego na najwyższy z możliwych. Na koncie, tak jak widzicie, no groszem bardzo nie śmierdzę, bo mamy 3 niecałe i pół tysiąca w tej chwili oczywiście jakiegoś tam dochodu. No szału to nie ma, ale jestem w tej chwili tu na gospodarstwie u moich tutaj znajomych, tam rodziny dalszej. No i od nich tutaj zaczynamy tą przygodę, że pojedziemy na gospodarstwo, które dostałem w spadku po ojcach. No ojce się wyprowadzili do miasta, już nie chcą gospodarzy, nie mają siły, no ludzie już starszej daty, więc ja otrzymuję to gospodarstwo, przejmuję je i chcę oczywiście zacząć na nim jakoś gospodarzyć. Taką brykę mam, tak jak widzicie, stara łada, ale jeszcze dobrze się tutaj nam przyda do działania. 1500 model, no jest bynajmniej czym pogonić, więc tak jak widzicie, paradnie sobie tu wsiadłem i spróbujemy oczywiście paradnie zajechać tam na to gospodarstwo po tych moich ojcach, żeby zacząć ten gameplay. Dla Was tu woli informacji. Będzie to gameplay bardziej taki skierowany dla cyklu długo, długofalowego, bo będę chciał oczywiście długo tutaj grać, <clears throat> dopóki mnie otóż ta gra się nie znudzi na tym save'ie. Jak osiągnę jakiś tam zamierzony pułap, który sobie tam gdzieś obrałem w myślach, no to będziemy do tego pułapu grali. Mapa tu jest Pojezierze Gostyńskie. Ostatnia z wersji, jaka pojawiła się oczywiście, to była w sierpniu ta wersja najnowsza, wydana, czy we wrześniu bodajże. <clears throat> I na tej wersji, ostatniej wersji gramy tu. Urany boskie, hamujmy, bo tutaj wyjechał nam znienacka ten pan. My rozbalili ładę taką naszą piękną. No, na razie nie stać nas na taką rozrzutność, żeby niszczyć sobie własny sprzęt i sobie własne samochody.
I co teraz? Moi drodzy, no bynajmniej zaczęliśmy z miesiącem sierpniem, tak jak widzicie, czyli zaczniemy z etapem <clears throat> żniwnym. Zazwyczaj zaczynałem na wszystkich swoich gameplayach, w większości bynajmniej gameplayach, miesiącem marcem. No tu akurat troszeczkę zmiany, z innego pułapu startujemy z żniwami. No będzie trochę pracy, mam jakiś tam sprzęt, zaraz wam to szybko tutaj będę chciał zaprezentować i będzie to gameplay na zasadzie takiego cyklu mieszanego, czyli wstęp i zakończenie będzie tam kilkuminutowe takie ode mnie, pogadanka, a wszystkie prace, czynności, wszystkie będą w trybie troszkę przyspieszonym, ze względu na to, żeby was jakoś tam zainteresować, a nie zanudzić. Nie jest to moja ulubiona forma gameplayu, ale chciałem iść na kompromis, żebym ja coś z tego miał przyjemności, a też oczywiście dla was zrobić lepszy formę oglądania, więc no myślę, że jedna i druga strona będzie jakoś tam usatysfakcjonowana z tej formy i z tej sytuacji tutaj ustawienia tego gameplayu, a dalej myślę, że to wyjdzie w praniu. <clears throat> Bynajmniej na tamtym gospodarstwie, które mam, właśnie przejąłem tu w spadku dostałem po tych rodzicach, no to moi drodzy, no jest roboty sporo do włożenia, do ogarnięcia. Coś tam zaczęte jest, jakiś tam podstawowy asortyment sprzętu mam, no ale mnie tu przelagowało, bo tutaj trochę tych drzewek jest liści, no to mi tutaj złapałem laga. Ale już widzę, że puściło i pojechaliśmy dalej przynajmniej, bo nie idziemy, a jedziemy. No, trzymajmy się tutaj prawej strony, bo tak jechaliśmy po całej ulicy. No już dojeżdżamy na to gospodarstwo. Kawałek drogi tam od tych moich krewnych jest, ale tak jak widzicie, już jesteśmy prawie na gospodarstwie. Mamy po prawej stronie to całe gospodarstwo. No jest to takie bynajmniej w miarę trochę nowoczesności, ale więcej takiego starszego tutaj, tak jak widzicie, formy tego gospodarstwa. Brama woła o pomstę do nieba, do malowania i odrestaurowania. Dobra. Otwieramy. Już próbujemy tu jakoś się postawić tym naszym wozem pięknym, tą ładą.
No dobra, spróbuję tu jakoś wjechać, tylko chyba źle wjechałem. Okej, bo mi się, nie wiem, czy mi się uda wysiąść oczywiście. Nie, no nie jest źle, powiem wam, że nawet mi się uda wysiąść. Dobra, drzwi się zamykają same, zobaczcie, jak bogato mamy wersję tego auta, że same drzwi za mną się zamykają. No i dobra. Oprowadzę was w miarę szybko, nie będę tutaj tego bardzo, bardzo długo prezentował. Dom jak dom, tak jak widzicie, stary, no taki zapuszczony, woła o remont, no ale okej. Jakiegoś pieska tu mamy. Oczywiście stary jakiś tutaj taką szklarnię. Kury trzeba będzie dopiero wszystko kupić, ale to nie teraz od razu. Mamy kurnik, brama wiadomo wjazdowa. Jeden tutaj silos, bynajmniej taki Michał, na część jakichś tam plonów. Tutaj w tym budynku mamy oborę, tak, oborę dla krówek, ale to jest obora połączona z garażami z tyłu, dosyć, dosyć duży budynek. No, silos, przepraszam, silos na oczywiście obornik. Tu dobudówka, tutaj do takiej głównej szopy, stodoły. Tu podstawowy skład, taki startowy, żebyśmy jakiś tam na początek coś mieli. Na pewno oczywiście to nie wystarczy, bo nie ma takiej opcji, żeby to wystarczyło na te pola, które tu mamy w posiadaniu. Jedna taka przyczepa, tak jak widzicie, do dyspozycji. Jedno kółka, ta około tam 2,5 do 3 ton. Tutaj mamy pustki, tu mamy przyczepę jedną autosankę, taką 6 ponad tony, tu mamy 8 ponad tony, taką drugą przyczepę z drewnianymi burtami. No auto takie ojciec tam miał, no to i tym woził różne produkty, sprzedawał czy kupował coś, no to mamy tego Volkswagena takiego tutaj T4, T3, przepraszam, bo tak patrzę teraz, a to jest T3. Mamy jakieś tu do nawożenia i w oprysku, mamy oczywiście do słomy i siana, sipmę, mamy siewnik, no podstawowy sprzęt jest. Mamy tu beczkę jakąś podstawową, będzie nam potrzebna. Traktor pierwszy, proszę bardzo, mam Ursusa tutaj 28 podtuningowanego, wersję turbo, 40 ponad koni to ma. No powiem wam, że daje radę. No super traktorzyna. Jakaś tutaj ala piwniczka, dobra. Różne szpargały. Tu jest drugi nasz traktor, 360.
Dosyć taka żwawna, daje radę. Z tych nowych modów, jakie wyszły, no przetestowałem ten traktor na swoim prywatnym sejwie, daje fajnie radę. Tu mamy zaplecze właśnie tej obory. Takie, wy zobaczcie, jak to fajnie jest zrobione przejezdne. To jest nasz trzeci i najlepszy traktor, jaki posiadać będziemy tutaj na tym sejwie. Ja będę tutaj nim pracował. To jest 385. Jest to najlepszy z obecnych traktorów, jakie posiadam i więcej tu już maszyn nie ma. Warsztat naprawczy, taki podstawowe wyposażenie. No i tu jest dla krów oczywiście miejsce będzie na 30 maksymalnie krów. Wiadomo, że na początek to jak będziemy mieli 3, 4, to będzie sukces, bo na tyle nas będzie może stać, jak się coś tam zarobi, bo na razie to widzicie lipa z pieniędzmi. Tu mamy drugi silos na inne zboża, bo wiadomo, że zawsze się tego przyda. Tu mamy tył tej stodoły, no jakieś pszczółki, do tego kultywator, bynajmniej do tego traktoru najlepszego naszego. Co tu mieliśmy? Tu mieliśmy, aha, pług, trzyskibówka podstawowa, no bo trzeba będzie się wziąć za pracę orne po żniwach. Mamy, moi drodzy, taką bronę, pięciopolóweczkę. Do zwożenia tam na kiszonkę czy coś, no to tutaj przyczepa samozbierająca podstawowa. Dalej, co tu jeszcze mamy? Rozrzutnik, bynajmniej taki podstawowy, Unia Tytan. No, mamy oczywiście kombajna, ojciec udało mu się tam jeszcze, za czym już zrezygnował i poszedł na emeryturę, to kupiliśmy takiego bizona hydrostatika. No, będzie w czym przynajmniej robić. Tu jest właśnie pole, na którym zaraz się skupimy. Jęczmień jest posiany, dosyć ładnie wygląda, ale plony, no takie raczej różne. Zobaczymy, jak to wyjdzie z tym plonowaniem. <clears throat> Co jeszcze mamy? No, takie zaplecze a la elektrownię i mamy, moi drodzy, przyczepę do gnojowicy. No tu jeszcze mamy taki oczywiście oczko wodne, żeby było coś tu nawet wyjść i trochę tak poczuć takiego klimatu wiejskiego. No a tuż szpargały śmietnik i strach na wróble, tak jak widać. No stary jakiś Lumont traktor, no ojciec nie wywiózł, stawił go tutaj te krzoki i tak stoi. No i tutaj mamy silos na kiszonkę, jak się otwórz, będzie dopiero jakaś trawa i będziemy musieli zrobić. Taką elektrownię mnie się udało zrobić własną wiatrówkę. Dodatkowo zawsze jakiegoś tego prądu trochę tam lepiej będzie. Aha, i tu jeszcze talerzowa jest, tak, tu jest jeszcze talerzowa w tym krzokach. No i te, widzicie, elektrownia. Więc <clears throat> tyle bynajmniej. Aha, jeszcze tutaj coś mieliśmy. Czekaj, ta. Otworzę to.
Tu mamy przyczepę do zwożenia belek z słomą czy sianem, no i przyczepa ta rozsiewacz do wapna. No bo tego pola jest trochę, to tego wapna trzeba będzie się najeździć i porozwozić później po okresie już żniw. Więc, moi drodzy, ja teraz biorę się po kolei za pracę oczywiście już tam na polu, a tutaj już przestanę opowiadać, wy spokojnie będziecie kibicować, obserwować, jak oczywiście mi ta praca tu idzie. Jedynie co jeszcze wam pokażę, to wezmę sobie tego Ursusa i zapalę wam. Daję co? Dźwięk jest po prostu niesamowity tej 28 Ursusa C328 wersja turbo, tak jak widzicie. No daje czadu. Nawet to jeździ, nie powiem, że nie. No można się tym, prawda, pobawić trochę. Weźmiemy jakąś przyczepę, tylko jaką przyczepę? Może tą by my wzięli. Okej. Ja sobie wyjdę, otworzę tę bramę, a tą zamknę. O, tak. I tą też bym zamknął. Super. I ja się biorę za pracę na polu, a wy oczywiście spokojnie możecie się skupić już na oglądaniu tego, co ja dzisiaj tu będę robił na tym materiale.
Summer in the hills, those hazy days I do remember. We were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change. Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms. This is home where We are ever strong in the world that we made. I still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on, memories never change.
Moi drodzy, ja mam tutaj, tak jak widzicie, koszenia jeszcze sporo, bo tak, ten jęczmień chcę tu skosić do końca, cały kawałek tego pola, ale oprócz tego jeszcze jest z prawej strony, tam dwa pola są do skoszenia, owies i pszenica. Pierwsza jest pszenica do skoszenia, a następny jest owies, a jeszcze jest oczywiście, żeby było bardziej ciekawie i otóż też bardziej owocnie w pracę w tym miesiącu, jeszcze mam rzepak do skoszenia, kawałek pola, tam hektar bynajmniej coś jest tego rzepaku. Więc no, roboty mam dużo i dlatego, kochani, za chwilę będę chciał się z wami oczywiście pożegnać dzisiejszego tutaj materiału gameplayowego, bo chcę zrobić tak, że to pole skoszę do końca i bynajmniej zacznę trochę tej pszenicy kosić, tak żeby obkosić trochę tej pszenicy, może jeszcze owies też bym obkosił i bynajmniej by było już wszystko takie z tych właśnie najbardziej pilnych, a na następnym odcinku byśmy zajęli się właśnie dalszymi pracami żniwnymi, czyli rzepak i kochani, no te pszenicę i ten owies dalej pokończyć, bynajmniej tak jakoś chciałbym tutaj porobić, żeby nie tylko jeden, dwa, trzy odcinki były samych żniw, bo to byłoby za długo, ale no troszkę jakoś tak urozmaicić i wszystko tutaj ogarnę, bo później po żniwach też będzie oporowo tej pracy. Ale no cóż, no na początek, no ten pierwszy sierpień, wrzesień, no to będzie pracy sporo, a później już będzie te miesiące, myślę, że będą troszkę spokojniejsze w gameplayu, ze względu na to, że tej pracy będzie dużo, dużo mniej. Trochę w gospodarce będziemy się zajmować, tam coś kupować, jakieś zwierzęta, to żeby jakoś tam się to nam ta gospodarczyna jakoś rozwijała, bo na razie no to zaczęliśmy z niskiego pułapu, niby sprzęt po ojcu jest, ale no reszta, tak jak widzicie, sporo tej roboty, wszystkiego tutaj nas czeka. Mamy trochę tego pola, zwierząt nic, no trzeba dopiero się wszystkim tym zająć i no to okej. A tak na marginesie, moi drodzy, ciekaw jestem waszych opinii, jak wam się ta seria będzie podobała, czy będzie się w ogóle podobała i napiszcie w komentarzach, bardzo was serdecznie o to oczywiście proszę. Jak wam się widzi, no będę ją chciał tutaj często, często pokazywać na kanale, jakiś zrobić taki dłuższy oczywiście gameplay. A tak jeszcze nagrywam dziś ten materiał, dziś, czyli to jest 31 grudnia 2023 roku, jest to dzień sylwestrowy, więc no zazwyczaj wszyscy się, prawda, jakoś tam w ten dzień bawimy, no, cieszymy się z tego oczywiście zakończenia tego roku 2023, no i chcemy przyjąć ten nowy rok. Ja wam od siebie życzę dużo szczęścia, radości, spokoju, no wszystkich spełnienia planów, marzeń i ambicji, które tam w was są w pokładach. Oczywiście gdzieś głęboko. No i żeby jak najbardziej, żebyście znaleźli troszkę czasu dla siebie samych, dla jakiś relaks, odpoczynek, no nawet spełnienie swoich jakichś tam marzeń, jakiejś pasji. No i też no nawet wejść na te kanały swoich ulubionych youtuberów i coś tam obejrzeć, prawda, te materiały, na ile wam czas otóż pozwala. A oczywiście życzę wam, to ja sam oczywiście tutaj z całego serca, bardzo, bardzo się cieszę, że mam was, że oglądacie, jesteście tutaj, przychodzicie śledzić te moje materiały, bardzo serdecznie wam za to dziękuję. Sobie samemu też tam gdzieś mam jakieś cele, marzenia i też sobie życzę dużo spokoju i radości i spełnienia swoich własnych marzeń, ale tak jak mówię, Jak będzie zdrówko, to każdemu wszystkie marzenia wcześniej czy później się pewnie spełnią. Najważniejszy jest spokój, żeby nas nie jakieś choroby nie dopadły, no i żeby jakieś wojny nas nie dopadły i żebyśmy przetrwali różne chwile w życiu, które tam nieraz nam życie sprawuje przykre, czy oczywiście no, niezbyt przyjazne dla nas samych. Więc ja Wam życzę samych dobrych dni, samych pozytywów w nowym nadchodzącym 2024 roku. Oby był lepszy dla każdego z Was niż ten, który się już zakończył 2023. Materiał będzie pewnie opublikowany w nowy rok, więc to będzie to świeży materiał z nowym rokiem, nowa seria, nowe perspektywy, nowe możliwości. Więc <clears throat> bardzo Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie dzisiejszego materiału i odpoczywajcie sobie po Waszych imprezach sylwestrowych, po przyjęciu nowego roku. Życzę Wam wszystkiego, co tylko naj. I dziękuję tym stałym widzom, którzy są, oglądają, piszą komentarze. Tam pozdrawiam serdecznie Cię, Demoniasty, pozdrawiam Cię serdecznie, Atku, pozdrawiam Cię serdecznie, Wiesławie. No, wszystkich tych, którzy tam piszą komentarze, udzielają się bardzo, bardzo z całego serducha Wam za to naprawdę stokroć dziękuję. Trzymajcie się, do następnego materiału tu na moim kanale baksikgame, jak i też na danych seriach, które będę publikował i pojawiać się będą na kanale. A ja działam dalej, a wy spokojnego wieczoru, czy ranka, popołudnia, no, czy nocy życzę z całego serca. Trzymajcie się, na razie, hej, hej.